Witam serdecznie, z tej strony ezoja. Mam na imię Ania i zapraszam Was na odczyt energetyki dnia piąteczka, piąt, piątunio, dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dzisiaj czytanie będzie z kart Mrocznej Rezydencji Tarota. Podgląd na karcioszki. Dobrze, karty. Pokażcie energetykę dnia piątkowego, dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Cóż to będzie słychać w energetykach w piątkowy czas? Karty, pokażcie przesłanie, rady, wskazówkę na piątkowy czas. Co nas będzie czekać? Energetyka, aura dnia. No. Cztery pentakle, zaburzona trochę percepcja tego, co mamy aktualnie, co posiadamy. Mamy jakieś zasoby i boimy się ich wydać. I taka <laughs> będzie energetyka. Zobaczcie, jak on tutaj mm, bardzo mocno ściska te swoje cztery monety. Jak bardzo sfokusowany jest na tym, co ma i posiada. Zbierał od dłuższego czasu i magazynował i cieszył się tą, tym, co posiada, ale czy wyda? Czy to, co uzbierał, ten cel swój będzie zrealizowany? Czy za bardzo nie ma spaczonej rzeczywistości i nie wyolbrzymia za bardzo? Taka energetyka ogólna zapowiada się na piątkowy czas. Posiadamy jakieś dobro wokół siebie. Nie powinno nam brakować w tej sytuacji pewnych tematów, na których nam zależy. Mamy zasoby, posiadamy w swoim otoczeniu nie najgorsze, nie, na, nie najgorszą materię, bo tu chodzi o monety, czyli sprawy materialne, yy, namacalne, więc nie jest tak źle. My tutaj możemy mieć spaczoną percepcję na to, co się aktualnie dzieje wokół nas. I nie wiem do końca, czy będziemy chcieli iść w realizację tego, co, co tutaj chcieliśmy zrealizować, bo zbyt mocno fokusujemy się na tym, co mamy, nie myśląc o tym, jaki był nasz cel w piątkowy czas. Dopowiadająca karta będzie karta dwójka monet. Bardzo na tapecie widzę są y, energetyka materii pokazana. Y, jakbyśmy chcieli, jakby ciągle nam było mało jeszcze, mam wrażenie, tutaj przy piątkowym dniu. Y, za bardzo się fokusujemy na to, żeby brać ciągle i ciągle. I tutaj może być nawet branie kilku, łapanie za kilka srok za ogon, y, próba pogodzenia kilku spraw, próba zrównoważenia tego, co aktualnie się dzieje, pogodzenia pewnych tematów. Mm, I może sięganie po jeszcze, zwróćmy uwagę, czy nie przesadzamy, czy nasza percepcja nie jest zaburzona w jakiś sposób, bo tutaj mam wrażenie, że ciągle nam może być czegoś mało przy piątkowym dniu. Próbować będziemy usprawnić pewne sprawy, usprawnić to, co się dzieje, mm, poprzez lawirowanie, poprzez, po, poprzez próbę zrównoważenia pewnych spraw w materii, czy to w środowisku pracy, czy w środowisku y, związkowych, w relacjach. Jakieś zaburzenie jest tu, do, nie powiedziałabym, że dość dobre dla nas, czy to nie będzie całkowicie obciążające. Zastanówcie się, czy nie wystarczy Wam tych zasobów, które aktualnie macie. Mm, zrównoważcie materię, w której aktualnie przebywacie. Dzień sfokusowany na materii, dzień sfokusowany na pracy, na zbieraniu, magazynowaniu i próba zrównoważenia tego wszystkiego też tutaj jest energetyczna. Jeśli może chodzi na przykład o środowisko pracy, będziemy mieli wrażenie, że jeszcze nie osiągnęliśmy wyników odpowiednich i będziemy dalej chcieli podążać tą drogą, żeby jak najwięcej zyskać, jak najwięcej zrobić i możemy tutaj nakładać więcej pracy w, w sprawach zawodowych, ym, brać jakby kilka zleceń naraz, być może. Jeżeli chodzić może o związki, o relacje, to za bardzo możemy jakby zamykać w złotej klatce drugiego partnera. Zwróćcie uwagę na to, że to też jest osoba, jest to istota osobna, która też ma swoje racje i swoje odczucia, uczucia. Zatem zbyt mocno nie, nie okładajcie tej osoby w złotą klatką um, i w relacjach nie jest jeszcze do końca tak idealnie w związkach, bo być może za bardzo sfokusowani jest, jesteście na innych sprawach, nie tyle co na sprawach uczuć. Bardziej tutaj na ten moment, piątkowy czas, fokusowani jesteście, jeste, być może będziemy na sprawach pracy i materii niż na, oczuć, na uczuciach. Życzę miłego piątku. Niech ten piąteczek będzie w zrównoważeniu, żeby właśnie tutaj nie spaść z czasem z tego, z tej huśtawki, żeby było wszystko poukładane po naszej myśli i zwróćmy uwagę, bo to jest karta przewodnia, czy za bardzo nie jesteśmy sfokusowani mm, na sprawach materii, czy nam czasem nie wystarczy to, co mamy aktualnie. Miłego piąteczku, weekendzik przed nami. <laughs> Czytanie dla Was energetyki dnia czytała ezoja imieniem Ania. Pozdrawiam, pa pa!